Dzień dobry, jestem z Kobry. Pytacie, skąd się wziąłem?
To się potem do niczego nie nadaje.
Jestem Wesoły Romek. Mam na przedmieściu Defendera, a w nim światło, wodę i gaz.
Prąd.
No, wszystko mam trzy.
Prąd i gaz.
Tak jak się zgadza. Tam jest światło, tam woda, tam woda, a tam gaz. Dziś mieliśmy całodniową akcję naprawczą Defendera i się okazało, że częściowo, częściowo utkwiła w martwym punkcie i śpimy w takich oto warunkach bardzo wspaniałych naokoło Defendery. Wszystkie do naprawy. Jesteśmy w San Rafael, dwieście pięćdziesiąt kilometrów przed Mendozą i chcieliśmy zrobić rutynową wymianę paru elementów w zawieszeniu.
I tą część trzeba wy- wyrzucić, wymienić.
Okazało się, że nie jest to takie proste do zaplanowania i trzeba to rozłożyć na dwa dni. Jutro działamy dalej, a dzisiaj śpimy wśród wraków.
A tutaj ta po, po lewej jest stara?
Ta jest stara.
Dobrze, a ona droga?
Cztery sztuki te kosztują sto złotych.
A tysiąc peso argentyńskich.
Po dwadzieścia pięć, tak, a tamte kosztują potem.
No i bueno, bueno, bueno. Bardzo ładnie, dobrze, fajnie, ekstra.
Bardzo nie wiem, czy ładnie, ale...
Trzeba wymieniać, trzeba wymieniać.
A jeszcze dwa, że tu jaka jest zgnieciona. O, połówkę tego ma, nie?
Witamy z Las Leñas.
A z Leñas już minęliśmy.
A gdzie teraz jedziemy?
Teraz jedziemy do Valle Hermoso. Valle Hermoso jest piękną doliną położoną. Najpierw trzeba przejechać przez przełęcz na wysokości dwa tysiące sześćset, a potem wjechać sześćset metrów w dół.
Ten z tyłu.
Jedziemy ekipą wspólnie z Andrew i Krystianem.
I z Krystianem.
Wszyscy landrowerowcy.
Ma, ma trzy Land Roverowe. Międzynarodowa ekipa Land Roverowa. Dwa Defendery, jedno Disco. Wery.
Jesteśmy w Valle Hermosa. Będziemy dzisiaj jeść pysznego koziołka świeżo zabitego. Nie wiem, czy to się nadaje do pokazania, dla, szczególnie dla e, wegetarianów, ale mój mąż jest zachwycony. Będą dwa koziołki. Przede wszystkim koziołek świeży, młody, został zabity z trzy godziny temu. Tu jest jeszcze dla nie, po nim skóra. Znaczy nie jeden został zabity, tylko dwa, trzy, dwa chyba widzę dwie skóry. A koziołek y, wisi tutaj też, kruszeje. Popatrzmy, jak wygląda. Tak, tak wygląda mięso z koziołka. Mięso z koziołka jest bardzo kruche, bardzo miękkie, bardzo pyszne, podobno. A tutaj w piecu, takim barro, w glinianym piecu robi się koziołek. Koziołka niestety na razie nie zobaczymy, dopóki się piec nie otworzy i nie wyciągnie pysznego mięsa. Taki ogień się właśnie robi, grzeje, pali. A my w pięknych okolicznościach przyrody, Valle Hermoso. Po prostu jest przepięknie, przecudownie, przeuroczo i naprawdę nie ma na to wpływu to, że wypiliśmy trochę Fernet Branca. Jesteśmy na fince Gottardini i tutaj zbieramy orzechy, bo czekamy na panel solarny, który nam odfrunął.
Gotardi.
Ale tak naprawdę też trochę mamy taką małą, krótką przerwę w podróży. Jest całkiem fajnie. Ciekawe tylko, kiedy nas zaczną boleć <laughs> kręgosłupy. Tupungato jest położone u podnóża And. Mamy piękny widok na pięciotysięczniki. I tak się przymierzamy, żeby tam powchodzić, ale nie sądzę, żeby to było możliwe.
Żona mnie zagoniła do roboty i nie mogę teraz już przestać. Muszę cały rząd do końca robić. Jakby ktoś się pytał, jakby ktoś się nudził w Argentynie, albo gdziekolwiek na świecie, gdzie coś można robić, to może na wakacjach przyjechać i zbierać za darmo jak niewolnik jedzenie, za jedzenie orzechy. Bardzo dobre, co prawda. Turystyka polega na tym, żeby disfrutować, żeby odpoczywać, zbierając orzechy na przykład, gdzie krzyż cię napierdziela. Ale żeby odpoczywać, chłonąć atmosferę tutaj. Spać w chacie pięknej, starej, fince, stupięćdziesięcioletnia chaciora.
W chacie, tak, w ogóle jeszcze musimy wam, koniecznie musimy wam pokazać ponad stuletnią chatę w Argentynie. Wczesny ranek. Cóż się tu dzieje? Cóż się tu dzieje? Cóż się tu dzieje? Krzysztof przygotowuje jedzenie dla kur.
A na farmie, jak to na farmie, po ciężkiej robocie, kobiety do garów, mężczyźni, relaksik tam na zewnątrz, w naturalnych okolicznościach przyrody. Tutaj nasz pokoik. Ogromny, małżeńskie łóżko. Uuu, małżeńskie łóżko. Eee, ubogi w meble, ale dajemy radę. Ciepło było w nocy. Łazienka z bardzo sprytnym urządzeniem e, do ogrzewania e, wody. dwadzieścia minut jest gorąca. Wystarczy rozpalić ogień na zewnątrz.
Tak, tu musisz mocno napalić. I jak tu napalisz w piecu, to masz ciepłą wodę w tej łazience, którą widzieliśmy już.
Bez pompy cyrkulacja ciepła do góry, zimno na dół, ciepła do góry, zimno na dół. Potem można się kąpać. A tu kotek. Ci, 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 ci.
Tu jest pokój chłopaków innych, różnych workawayowców, Syfi, Sodoma i Gomora. A tutaj druga Sodoma i Gomora, Deposito. Czyli tutaj różne ciekawe ciekawostki, rzeczy przeróżne. O, ekstra. Super. I lodówka, gdzie też mamy swoje rzeczy. Na przedostatniej półce. Nie, po prostu czasem nie ma nawet czego pokazywać, słuchajcie.
No dobra, zaraz jemy. Ziemniaczki, proszę bardzo, smażone na patelni. Widok za okno, przepiękny tu, proszę bardzo.
Krzysztof, bardzo się cieszę, że masz pomocnika.
Przeszkadza bardziej, tylko rozrzucił wszystkie śruby. Rozrzucił wszystkie śruby. I co teraz? I co teraz?
A co tu się zepsuło, z czym walczysz, Krzysztofie?
Zgubiła się masa. Zardzewiały trzy kostki i lodówka nie chodziła dobrze. Konstruuję chałupniczą szynę masową, bo nic nie można dostać. Nawet śrubki się różnią od europejskich gwintów, pomimo że są obie ósemki, to nie chcą się wkręcać. Trzeba kupować i śrubki, i nakrętki. W Argentynie w sensie. No I teraz tutaj bez lutownicy zaciskam. Na kolejne pół roku musi wystarczyć.
Prosto z miejsca przestępstwa yy, nadaję właśnie relację. W Argentynie nie zawsze jest bardzo bezpiecznie. I przed chwilą w biały, jasny dzień padły strzały. Strzały, naprawdę taki pif-paf. Bo policja, która właśnie tam jest za mną z tyłu, yy, goniła złodziei orzechów. Trwają poszukiwania, zabezpieczanie śladów. Niektórzy z nas zajęli się pracami hmm, bardzo y, pożytecznymi i konstruują różne piękne, fajne, super ekstra rzeczy. A tutaj idzie mistrz.
Inżynier hydraulicki. Hydraulik.
Dobra, idź pokaż, cóż tutaj, Krzysztofie, prezentujesz swoją osobą, czymżeż się zajmujesz. Krzysztof produkuje, produkuje ekologiczny prysznic.
Proszę, zapraszam. Konstruuję.
Ekoducza, konstruuje. Tu jesteśmy w prysznicu właśnie.
Proszę bardzo, tu będzie siteczko, żeby woda się roz, rozbryzgiwała na całym ciele i wszędzie, żeby dochodziła.
Pokaż ciało.
I tu się odkręca, zakręca. Tu jest zbiornik, tam będzie rurka doprowadzająca. Tu są stabilizatory drutu i jeszcze dwa z tyłu. Frytki moje osobiste. Voila. Krzesełko do dysfruktowania.
Nie, to rzeczy się po prostu odkłada.
Tak, tu się rzecz odkłada. To jest prywatny teren kąpiącego się.
Prysznicowy. I za, a jak zamykasz się w nim, prysznicu?
Zamykasz się, obserwujesz jednym okiem.
Nie, pra. Tu jest ściera.
O, zaścieraj.
Tak się zamykasz i ludzie cię tutaj...
I brazylijskie dziewczyny, które przyjadą jutro, będą się prysznicować. Niestety ja wyjeżdżam. To mi przykro z tego powodu, bo bym chciał zademonstrować mój prysznic.
Szczep Malbec. Właśnie z tego robi się najpyszniejsze, słynne na cały świat wino Malbec.